27 września, analiza kontraktów terminowych na SP500 na wykresie M15. Zgodnie z wczorajszą analizą kurs kontynuował spadki jako fala czwarta, osiągając poziom 1423 wczoraj po południu. Czy to odbicie to będzie już początek fali piątej, czy będzie to fala czwarta wyższego rzędu, o której wspominaliśmy również we wczorajszej analizie? To za chwileczkę popatrzymy na większym interwale. Natomiast zobaczmy, że ekspansja do tej fali A i B na poziomie 161,8 wypadała w granicach 1428 punktów i została ona już osiągnięta, ale nastąpił szybki powrót ponad ten poziom. Chciałbym jeszcze zwrócić uwagę na taką charakterystyczną rzecz, mianowicie wybicie powyżej kanału spadkowego miało dokładnie taką wielkość i jeżeli odłożymy ją tutaj, widzimy, że idealnie tyle zostało również wybite, jeżeli chodzi o dolne ograniczenie kanału spadkowego. Jest to dość często spotykana zależność, ponieważ wielu graczy właśnie tutaj obstawia zamknięcie swoich pozycji krótkich. No, od siły teraz popytu zależy, czy będzie to fala piąta, czy będziemy mieć do czynienia z kontynuacją spadków. W ramach wspominanej już wczoraj fali czwartej wyższego rzędu, której pierwszym poziomem było dolne ograniczenie zielonego kanału wzrostowego, zatem mogła ona się również już zakończyć. Kolejnym jest 38,2 zniesienia Fibonacciego całej tej fali trzeciej, liczonej od 1318 do 1466 i dolne ograniczenie fioletowego kanału wzrostowego. Maksymalny zasięg tej fali czwartej to 1374,5 punktu, gdzie wypada szczyt fali pierwszej. Życzę udanych zagrań, po więcej analiz zapraszam na Forex by Taxnet.